Jesteśmy w Jurgowie. Jest to mała wieś położona na południu Polski, w powiecie tatrzańskim, województwo małopolskie. W roku 1996 Jurgów obchodził 450-lecie swojego istnienia. Jest spokojną wioską, która podczas swojej historii znajdowała się pod panowaniem różnych monarchów. Przez ponad 450 lat swojego istnienia nie zmienił się zbytnio. Jednak tak jak wszędzie, zmiany są nieuniknione i nastąpiły również w Jurgowie. Dzisiaj już prawie nie ma drewnianych domów. Błonistą drogę przez wieś zastąpiła asfaltowa, a obok drogi pojawił się chodnik z kostki brukowej. Jurgów, tak jak każda inna miejscowość o tak długiej historii, ma swoje pamiątki. Znajduje się tutaj zabytkowy drewniany kościół, stara drewniana chłopska chałupa, która teraz służy jako muzeum. W Jurgowie znajduje się także wciąż działający tartak napędzany wodą. Na południe w kierunku granicy ze Słowacją znajduje się skansen, tak zwany Podokulny. Podokulne to szałasy pasterskie. Nazwa pochodzi od okulnego, czyli miejsca okolonego kołkami, przeznaczonego do wypasu bydła. A szałasy wybudowano pod Okulnem, skąd nazwa Podokulne. Pasterstwo było jednym z głównych zajęć mieszkańców Jurgowa. Jurgowianie posiadali w dawnych czasach wiele polan w Tatrach, na których wypasali swoje bydło i owce. Na polanach tych mieli wybudowane swoje szałasy, mówiąc dzisiejszym językiem, zabudowania mieszkalno-gospodarcze. Po stracie polan tatrzańskich szałasy z tych polan zostały przeniesione w jedno miejsce i tak powstało skupisko szałasów nazwane przez niektórych wsią letnią.
Nazwa wzięła się z tego, iż szałasy były używane od wiosny do jesieni, kiedy było wypasane bydło. Na zimę bydło było spędzane do wsi. Aktualnie szałasy nie są już praktycznie wykorzystywane. W niektórych mieszkańcy Jurgowa składują jeszcze siano, ale jest to raczej sporadycznie. Najwytrwalsi korzystali z nich jeszcze początkiem lat 90. Życie w szałasach odżywało na wiosnę, kiedy to Jurgowianie przepędzali swoje bydło ze wsi do szałasów, oddalonych około 2 kilometrów od wsi. Mieli oni wyznaczone dyżury, kto kiedy będzie wypasał bydło. Odbywało się to cyklicznie. Każdy, kto miał swoje bydło pod Okulnem, musiał iść je paść albo znaleźć sobie pasterza, który zrobił to na niego. W najlepszych czasach krów do pasienia było nawet kilkaset. Jednak systematycznie ich liczba malała wraz z tym, jak mieszkańcy rezygnowali z ich hodowli i niedogodności związanych z mieszkaniem w szałasie. Aktualnie tylko nieliczne szałasy są w stanie nadającym się do użytkowania, zgodnego z ich pierwotnym przeznaczeniem. Praktycznie wszystkie potrzebują mniejszego lub większego remontu, bo inaczej ulegną całkowitemu zniszczeniu. Szałasy są jednak prywatną własnością, a ich właścicieli najczęściej nie stać na remont albo nie widzą. Jest dzisiaj z nami pani Maria Chowaniec, która opowie o tym, jak wyglądało życie w letniej wiosce.
Kiedy zaczynał i kończył się wypas krów i owiec?
No owce to szły zawsze 1 maja, był zbiór. Na krowy to tak, jak trowa była, koło 15, 20 maja. A kończyło się, jak już wszystko pozbierali we wsi, <clears throat> co już potem mogli się paść we wsi.
Czy gospodarze mieszkali tutaj, czy dochodzili do wsi?
No tu nocowali, wieczór szli, podoili se krowy, przenocowali i rano zaś do domu, a w to post, no to zostało zaś paść.
Co robili młodzi ludzie wieczór, kiedy skończyli robotę?
No schodzili się do Wiedna i tam se pogawędzili, pograli na takiej harmonice ustnej, jak to na grzebieniu, jak już nie było na czym, pożartowali, no i szli spać, bo rano trzeba było wstawać.
Opowiedzcie nam, jak wyglądał wypas.
No wypas, no wczas rano się wyganiało krowy, jeszcze słonko ani nie wysło, to już trzeba było wygnać. No i patrz, tam na ten wir, na ten górkowir, gdzie jest teraz ten wyciąg, tam się gnało do obiadu, ja tam het do polik, a potem się na obiad się przyganiało, no i się podoiło wszystkie krowy i znowu się po obiedzie pasło. Po obiedzie już tak no bliżej, tu koło tych stajnik i tu na ten, to Okulne.
Co robiliście z tym mlekiem, jak go przechowywaliście?
Mleko się przechowywało w takich konewkach drewnianych. No i co tydzień się przywoziło do domu.
To jest drewnianych takich obuńkach. Śmietanę się oddzielało, śmietanę się potem robiło masło, no a kwaśne mleko to się wlało do takiej dzieski. Przeważnie się trzymało w sieni, żeby było w zimnym miejscu. No i cały dzień się piło. W ogóle się nie piło herbaty w noc. No mleko kwaśne.
Tu mamy takie dzwonki, które zwierzęta, które się pasły, miały zawiązane przy szyi. No i po co one były?
Po to, że jak się gdzie wystraciła wtora krowa, no to ją było słychno, wyrkała gdzie jest. Bo się krowy pasły po lesie, po różnych tam smyreckach, no to by ją nie widno ją było, ale ją słychno było.
Teraz te dzwonki służą nam do grania w zespole i każdy dzwonek ma inny ton.
Zbliżamy się do Dursztyna, gdzie mieszkańcy Jurgowa w XIX wieku kupili znaczną część pola do wypasu bydła. Podobnie jak na Polanie Podokólne, wybudowali szałasy i przepędzali z Jurgowa krowy i owce na lato. Zobaczymy najtrudniejsze zadanie związane z hodowlą krów. Ręczne dojenie. Tak radzi sobie starsze pokolenie, a zaraz zobaczymy, jak poradzi sobie z tym młode pokolenie.
No chodź, nie bój się.
No, próbuj.
Kładź tu wiaderko se na ziemi. Ciąg za ten jeden cycek i tamten jeden, nie? Te dwa z przodu. Tak.
No.
I ciąg, ona już przypuściła, to już powinno ci lecieć.
Leci? Patrz, ojciec, leci.
To prosto.
Dobrze.
Celuj do wiaderka, bo ci leci po świecie.
Dobrze mu leci. Dobra.
Piotruś, jak pociągniesz, to tu ściśnij na końcu strzyka, widzisz?
No. No.
No. Jest? I poleci ci prosto. Trzymaj ten jeden cycek i ten drugi, no. Weź se tamtą ręką i tu. No i prosto. Celuj do wiaderka. Leci, leci, leci. Najważniejsze, że leci.
Po co jest ten garnek?
No to jest na mleko. Mleko się robi i klago się wtedy. No i wyrabia się oscypki, ser oscypki.
A te oscypki jak się upucy, to potem gdzie one idą?
No tu się puci, potem się w gorącej wodzie parzy, wygniato. No i potem idą do słonej wody, do solanki. No i resztę się suszą i potem się wędzą tam u góry.
A kielo tak narobicie na roz oscypków?
Ej, zależy jak, no ale przeważnie to tak ponad 10.
A długo się muszą wędzić?
No, do 3 dni.